Jak zbudować pokaźny triceps? W sensie to biceps, ale to jest triceps i dzisiaj będzie o tym, jak zbudować ten, mam nadzieję, że widać triceps, ratops, no. Cześć ludziska, z tej strony Anaboliczny Trener. Biceps już był, ale jeszcze raz przypinam, bo jest forma, to wiadomo, że trzeba go pokazać. W dzisiejszym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jak zbudować triceps, wskazówki, jak ogólnie doprowadzić do hipertrofii tego regionu naszego ciała. Pojawiło się parę komentarzy, jak był tworzony właśnie film odnośnie klaty, te wskazówki odnośnie klaty, także parę komentarzy się pojawiło, żeby taki film nagrać na triceps. W związku z tym zebrałem się w sobie i dla Was nagrałem tego typu materiał, chociaż nie planowałem go nagrywać. Także no macie, cieszcie się, mam nadzieję, że przyniesie wiele dobrego. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Pierwsza dość istotna rzecz to anatomia tricepsów. Tutaj warto się pochylić. Oczywiście postaram się to zwięźle, szybko i krótko przedstawić. Triceps składa się z trzech głów: przyśrodkowa, boczna i długa. I ogólnie jeżeli chodzi o sam ruch pracy tricepsa, to jest to dość proste. Po prostu prostujemy nasz staw łokciowy, tak, czyli taki ruch i ogólnie rzecz biorąc ten triceps będzie pracował. Plusem jest oczywiście to, że inne mięśnie nie będą wchodziły nam w paradę, jak dla przykładu przy wyciskaniu leżąc inne mięśnie mogą nam wejść w paradę i nie będziemy stymulowali klatki, będziemy na przykład stymulowali mocno przód mięśnia naramiennego, czy triceps właśnie. A w przypadku, kiedy chcemy skupić się na tricepsie i mamy ruchy izolowane, które mają faktycznie angażować triceps, no to nic raczej nam w paradę nie wejdzie, chyba że nasze ego, popsuta technika, za duży ciężar, za mały ciężar, za lekkie trenowanie i tego typu rzeczy. Ale raczej inny mięsień nie wejdzie w paradę, także to jest niewątpliwym plusem. W kontekście tych głów warto wiedzieć jedną istotną rzecz. Głowa długa, w sumie ta jedna z istotniejszych głów, jeżeli chodzi o rozmiar naszej łapy, nie jest angażowana przy wyciskaniach. Jako jedyna nie jest angażowana, przyśrodkowa i boczna są angażowane. Dlaczego? Dlatego, że częściowo, można powiedzieć, jest dwustawowa. I nie dość, że odpowiada właśnie za ruch prostowania łokcia, to również odpowiada za ruch prostowania ramienia. Prostowania ramienia. Co się dzieje przy wyciskaniu? Dochodzi do prostowania łokcia, ale również zginania ramienia, tak? Czyli ruch odwrotny do prostowania. W związku z tym ona działa antagonistycznie i agonistycznie, czyli ogólnie próbuje się skracać przez prostowanie łokcia, ale jednocześnie się rozciąga i doprowadza do tego, że nie jest angażowana, co również pokazują dane. Dlatego musimy dobrać ćwiczenia, które również zaangażują głównie tą głowę. No, I koniec zdania. Także takie ćwiczenia musimy dobrać. I jakimi ćwiczeniami będą właśnie te, które właśnie zaangażują głowę długą? Powinniśmy wybierać ćwiczenia, jeżeli chcemy zaangażować głowę długą, w momencie, kiedy właśnie nasze ramię jest wyprostowane albo jest delikatnie za ciałem. I wtedy będziemy mieli większą szansę zaangażowania głowy długiej. Jeżeli będziemy pracowali przy zgiętym ramieniu, to wtedy nieco mocniej zaangażujemy właśnie głowę boczną, przyśrodkową. Co oczywiście oznacza, już kończąc ten wątek pierwszy dotyczący anatomii, oznacza oczywiście ni mniej, ni więcej to, że powinniśmy dobierać ćwiczenia takie, które będą prowadziły do prostowania łokcia w różnych pozycjach ramienia. No. Druga rzecz, jaką należy pamiętać, jest to, że triceps właśnie, tak jak wspomniałem przy wyciskaniach, jest mocno angażowany. I to przy klacie, i przy barkach. Dlatego też to powinniśmy uwzględnić i wziąć pod uwagę pod kątem regeneracyjnym. I dla przykładu, jeżeli układamy sobie plan treningowy i w naszym planie treningowym mamy na przykład trening push, gdzie robimy dwa ruchy wyciskania na klatkę, jeden ruch wyciskania na barki, no to to już jest spora objętość dla naszego tricepsa i musimy to wziąć pod uwagę i dlatego na takim treningu jedno ćwiczenie raczej powinno już wystarczyć, żeby zaangażować ten triceps dodatkowo. Więcej nie znaczy lepiej i tutaj przesadzanie z tą objętością może być kontrproduktywne i prowadzić do tego, że ten triceps się nie rozwinie. To już oczywiście jest zależne od tego, jaki system treningowy wybierzemy, jaką będziemy mieli ogólnie objętość, jak poukładamy kolejność ćwiczeń itd., itd. Jeżeli chcemy faktycznie skupić się na tricepsie i nie chcemy go zaniedbywać, to oczywiście powinniśmy wybrać kolejność przede wszystkim też ćwiczeń tak, żeby na przykład nie robić go jako ostatni ze wszystkich ćwiczeń, bo dla przykładu mamy 6-7 ćwiczeń na naszym planie treningowym, no to te szóste, siódme ćwiczenie to już jest takie raczej dobicie leżącego. Bardzo często tak to się właśnie kończy, że już nam się troszeczkę nie chce i jesteśmy mniej zaangażowani do danych ćwiczeń, tak? Więc jeżeli dla przykładu może tak być, że nasz triceps trochę odstaje, lepszym pomysłem będzie go danie na początek treningu w tych pierwszych 3-4 ćwiczeniach, żeby mocniej się na nim skupić. Także bierzemy pod uwagę częstotliwość, czyli ile razy w tygodniu ten triceps pracuje, to jakie partie pracują w danym treningu, czyli dla przykładu, jeżeli mamy połączenie klatka, triceps, plecy, biceps, może warto by było to nieco podmienić.
Triceps już pracuje przy klatce, w związku z tym może warto było dać mu odpocząć tego dnia i zrobić ten triceps właśnie z plecami, kiedy będzie świeżutki i kiedy faktycznie będziemy mogli skupić się na docelowych ćwiczeniach na nim, na niego. A z kolei biceps zrobić właśnie z klatką. To już oczywiście, tak jak wspomniałem, zależy od systemu treningowego. W każdym razie musimy pamiętać o tym, żeby ten triceps się regenerował, ponieważ no, jeżeli nie będzie zregenerowany, a będziemy dalej go angażowali, możemy prowadzić do tego, że nie będzie rósł tak, jak będziemy chcieli. Trzeci punkt, czyli to, na co większość osób czeka, czyli w sumie no jakie te ćwiczenia robić, żeby rozwijać ten triceps, tak? No i ogólnie rzecz biorąc, wybierając ćwiczenia, powinniśmy zwrócić uwagę na parę istotnych rzeczy. Przede wszystkim preferencje, tak? Czyli to, czy dane ćwiczenie nam się podoba, czy lubimy je robić, czy nie ma żadnego dyskomfortu, czy dobrze nam się je robi, dobrze czujemy triceps i tak dalej, i tak dalej. Także preferencje tutaj powinny odgrywać kluczową rolę w naszym treningu, bo inaczej no może być tak, że ćwiczenie będzie super, ale nie za bardzo będzie nam się chciało je robić. Druga rzecz to jest łatwość progresji. Jeżeli ćwiczenie jest bardzo trudne do progresowania, musimy robić bardzo duże, naginać powiedzmy się do tego ćwiczenia, żeby w ogóle sprogresować. Przykładem może być prostowanie nóg na maszynie. Bardzo łatwy sposób progresji. Syzyfki, no już nie do końca. W związku z tym no, ćwiczenie musi być tak dobrane, żebyśmy byli w stanie dość swobodnie robić w nim postępy, tak? Najlepsze będzie po prostu takie, gdzie będziemy w stanie dołożyć na przykład 2,5 kg, 1,25 kg czy tam 5 kg co tydzień, co trening na samym początku i tak dalej, i tak dalej. Także na te rzeczy powinniśmy zwrócić uwagę. Technika, łatwość utrzymania techniki, tak, jeżeli jest jakieś skomplikowane ćwiczenie, no to może też nie do końca być dobry wybór. O progresji już wspomniałem, o tym jak czujemy dane ćwiczenie, czy jest ok, czy dobrze czujemy ten triceps, że on tam pracuje, mamy świadomość pracy tego tricepsa. To też jest oczywiście istotne, dyskomfort, tak, jeżeli on się pojawia, no to to będzie nas już też troszeczkę blokowało, żeby robić jakieś postępy w tym ruchu. No dobra, ale przechodzimy oczywiście do mięsa, czyli jakie ćwiczenia. Podzielimy to sobie na te głowy wymienione w pierwszym podpunkcie. Głowa długa, o której tyle się rozwodziłem, tak jak wspomniałem, ramię przy ciele, za ciałem i tutaj możemy wybrać parę ćwiczeń. Ja tutaj jako główne dałbym pompki na poręczach. Bardzo fajna możliwość podejścia do tego treningu w kontekście motywacyjnym. Motywujące ćwiczenie, jak się patrzy tak na innych z boku, jak wykonują to ćwiczenie, jakie postępy robią siłowe i tak dalej, to może być motywujące i to może być trochę nasz cel.
który jednocześnie pozwoli rozwinąć ten triceps, coś a la wyciskanie na przykład ze sztangą. Także to bym dał jako pierwsze. Ewentualnie takie pompki, ale na maszynie to również będzie dobra opcja do wyboru. Jeżeli mamy taką maszynę, to dodatkowa stabilność pozwoli właśnie również mocniej skupić się na tricepsie. Drugim ćwiczeniem może być na przykład prostowanie na lince wyciągu z linkami wyciągu, gdzie będziemy te linki właśnie dawali na zewnątrz. Taki długi sznur musi być, żebyśmy mogli dać sobie właśnie te linki za ciało. Ewentualnie moglibyśmy jeszcze skorzystać z ćwiczenia jednorącz, gdzie po prostu tutaj gdzieś postaram się wstawić film, gdzie cofamy sobie to ramię za ciało i prostujemy właśnie sobie staw łokciowy. Wtedy też ta głowa długa preferencyjnie powinna być mocniej zaangażowana. Drugi zestaw ćwiczeń jest nieco łatwiejszy, tak jak wspominałem, przy zgiętym ramieniu. Tutaj mamy naprawdę bardzo dużą dowolność. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, możemy wybrać wyciskanie francuskie popularne ze sztangą, z hantlami, jakiś GM press, tak bardzo popularny w ostatnim czasie, wyciskanie ze sztangą, wąskim chwytem, czy to na Smithie, czy to po prostu ze sztangą swobodnie, prostowanie na wyciągu, gdzie mamy ręce nad głową. Naprawdę tych opcji tutaj jest wiele i powinniśmy po prostu kierować się raczej preferencjami. I trzeci rodzaj ćwiczeń to coś unilateralnego, co pozwoli nieco mocniej po prostu wyizolować jeszcze tą pracę poszczególnych ramion, tak? Zwłaszcza jeżeli jest jakaś dysproporcja, to może być bardzo dobry pomysł, żeby po prostu każde ramię robić z osobna. I tutaj w sumie ćwiczenie podałem w zestawie pierwszym, tak? Czyli to prostowanie jednorącz może być genialnym ruchem, który będzie łatwy do progresji, łatwy do ustawienia się i do angażu właśnie głowy długiej, ale również, tak jak wspomniałem, głowa boczna i przyśrodkowa będzie fajnie tutaj angażowana. Większy zakres ruchu dzięki pracy unilateralnej, tak, bardziej skupić się możemy na pracy tego mięśnia, więc to jest na pewno wybór warty rozważenia. Czwarty podpunkt to zakres ruchu i zakres powtórzeń. I to jest ogólnie podpunkt, który tak naprawdę dotyczy każdego możliwego mięśnia, który trenujemy. Zakres ruchu, wydaje się, że jeżeli chodzi o triceps, to on najlepszą dźwignię ma przy tym końcowym wyproście i on tutaj będzie najlepiej pracował, ale to też będzie zależne od głów, która będzie nieco mocniej angażowana w rozciągnięciu, która w spięciu, nieważne. Wydaje się tak czy siak, że on może nieco mocniej być angażowany właśnie przy tym wyproście, ale to nie znaczy, że powinniśmy robić jakieś ćwiartki. Coraz więcej danych wskazuje, że te Ta praca w pełnym rozciągnięciu tutaj przy upadku, gdzie jest to rozciągnięcie mocne tricepsa i tutaj jakbyśmy mieli upadek, może dawać nieco większe rezultaty i tak patrząc na ogólnie na wszystkie mięśnie, dane na to ogólnie na ten moment wskazują, jeszcze oczywiście nie wiemy wszystkiego, ale wydaje się, że może to dawać nieco lepsze rezultaty niż praca przy samym na przykład spięciu. Dlatego raczej nawet jeżeli chodzi o ten triceps i tą dźwignię, to skłaniałbym się ku temu, żeby robić te ruchy wszystkie, które będziemy wykonywali w pełnym zakresie ruchu, w pełnym rozciągnięciu tego tricepsa i w pełnym spięciu. Tutaj raczej na tym bym się skupił. Jeżeli chodzi o zakres powtórzeń, to oczywiście musi być dobrany indywidualnie do każdego ćwiczenia. Jeżeli chodzi o izolację, raczej poniżej 10 powtórzeń nie schodziłbym, chociaż oczywiście można to zrobić, jeżeli mamy super świadomość ciała, super kontrolę nad ciałem, stabilność i tak dalej, ale bardzo dużo osób nie ma i dlatego raczej poniżej tych 10, może nawet 12 powtórzeń bym nie schodził. Wybrałbym zakres na przykład od 12 do 15, żeby robić swobodnie postępy z dobrą kontrolą ruchu i pracą tego mięśnia, żeby uniknąć egoliftingu, który może doprowadzić do tego, że ten triceps po prostu nie będzie pracował tak dobrze, jak mógłby pracować przy nieco mniejszym ciężarze. Pamiętajmy, że ciężar nie gra roli, liczy się to, jak blisko upadku będziemy, żeby po prostu doprowadzić do tego, że dojdzie do angażu wysokoprogowych jednostek motorycznych i wysokiego napięcia mechanicznego. I to możemy osiągnąć trenując mniej więcej w zakresach od 30% ciężaru maksymalnego do około 85-90%, jeżeli tak będziemy trenowali, no to czyli to będzie jakieś 5 do 30 powtórzeń. Te efekty w kontekście hipertrofii mogą zajść. W każdym razie zakres powtórzeń 12-15 to jest raczej przy izolacjach. Pompki na poręczach, tutaj można nieco dać niższy zakres, tak 6-8, taki bardziej siłowy 8-10, w którym też bardzo dobrze można progresować, zwłaszcza jeżeli mamy, tak jak wspomniałem, super świadomość nad naszym ciałem. Także to tyle, tym razem 4 podpunkty. Jako piąty możecie dać sobie białko i nadwyżkę kaloryczną, bo to w sumie najlepszy okres do rozbudowywania masy mięśniowej, tak? Czyli nadwyżka, tyjemy z czasem i dostarczamy odpowiednią ilość budulca, czyli naszego białka. Sen też jest w sumie bardzo istotny, więc te 7 godzin minimum warto by było spać. Więc to jako punkt numer 5, taki bonusowy, możecie po prostu potraktować, jeżeli faktycznie zależy Wam na hipertrofii, tak? Czyli rozbudowywaniu danego mięśnia. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o triceps. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebym kontynuował, powiedzmy, tą serię, która się pojawiła znienacka, dotyczącą innych ćwiczeń, tak?
Tak, czyli na przykład, nie wiem, jakiś biceps, nogi czy cokolwiek innego, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. No i co, na ten moment to tyle. Życzę Wam dużych tricepsów, oczywiście dużych też bicepsów, bo to w sumie najistotniejsze. Widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Na razie.